Spinki do mankietów to coś, co niemal każdy facet powinien posiadać. A ja pokażę Wam, jak je zrobić samodzielnie z fajnym pomysłem. Na początku odcinam dolną część łuski pocisku. Teraz dokładnie szlifuję odciętą powierzchnię. Słuchajcie, żeby uzyskać bazę do zrobienia moich spinek, ja wykorzystałam stare spinki Archiego. Po prostu odcięłam tą ozdobną część. Ale jeżeli chcecie troszeczkę ułatwić sobie sprawę, to w internecie można zamówić gotowe bazy. Na koniec przyklejam odciętą część łuski do bazy i gotowe. Spinki, które wykonałam, moim zdaniem prezentują się bardzo oryginalnie i myślę, że każdy facet doceni, że kobieta wykonała dla niego prezent samodzielnie. Jeżeli chcecie trochę łatwiejszy materiał niż łuski pocisków, to można spinki wykonać również z klawiszy ze starej klawiatury i prezentują się równie świetnie. Powodzenia! Kochani, dzisiaj obejrzeliście tylko jeden sposób, ale nie martwcie się, bo następny odcinek wypuścimy dla Was już w piątek, a kolejny już w poniedziałek. Także zmiany, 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 ale na lepsze, bo będziemy widywać się częściej. Poza tym dzisiaj mamy dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Dodatkowy odcinek na kanale Castorama Polska. Zobaczcie naszą najnowszą metamorfozę.